Dobra, nagrywam.
Dobra, no to zróbmy coś takiego, że no rozmawialiśmy, załóżmy mam dwójkę dzieci, jestem twoją koleżanką, znamy się i tak dalej, no i ty mi coś mówisz o tym biznesie i ja mówię, wiesz, Joanna, wiesz, wszystko fajnie to wygląda, tylko ja miałam dwie koleżanki, które działały w takich network marketingach i ani jedna, ani druga nie zarabiała na tym pieniędzy. One tylko wydawały na te suplementy, ale żadna z nich nie zarabiała kasy. I no ja się trochę boję, że ja też po prostu zaangażuję swój czas i nic na tym nie zarobię.
Mm, Powiem Ci, że to dobrze, że właśnie, ale to naturalne, że tak reagujesz na tego typu sytuacje, ponieważ wiadomo, nie każda firma może dać Ci tego typu możliwości. A jak myślisz, czy wszystkie firmy są takie same?
No wiesz, no nie wiem, no ale to wiesz, no ona gadała ta jedna, że wszyscy tylko opowiadają, ile to można zarobić, a później mówiła, że tam 90% ludzi nie zarabiało pieniędzy, no i jej też w ogóle to nie wyszło, że mówi, że znajomi nie chcieli od niej kupić nic i tak tylko straciła czas.
To znaczy, wiesz, no wiadomo, że a ile czasu pokładałeś w tą, zaangażowałeś się w wykonanie jakichś spotkań, zadań, żeby po prostu rozmawiać z ludźmi? Ile czasu na to poświęciłeś, żeby to, że tak powiem, siać to, mówić o tym?
No ja jeszcze nic, wiesz, ja jeszcze nic, no to ja mówię o swoich znajomych, że oni tak mieli, nie, że jedna znajoma i druga, no po prostu działała w tym biznesie.
A, że ona, no to właśnie, no bo to nie wiadomo, jak ta osoba działała, czy ona tylko była i kupywała sobie, czy ona o tym mówiła, to też prawda, tak? Nigdy nie wiadomo, co może się.
Mm. No mówiła tam, gadała koleżankom, mówiła do rodziny, no ale nikt nie chciał z nią rozmawiać, albo mówili, że nie mają pieniędzy, no i po prostu mówiła, że nikt od niej nie chciał kupić.
To znaczy, wiesz, wychodzi na to, że tak naprawdę być może ta osoba nie potrafiła przekazać tej informacji. Może paliła już na samym początku wszystkie te ważne rzeczy, które miała przekazać. A może tego nie robiła nieumiejętnie. A jak myślisz, ona brała udział w jakichś szkoleniach, w jakichś takich.
No ona tam chodziła na jakieś szkolenia wieczorne, na tych Zoomach była i tak dalej, no ale no mówiła, że no po prostu no jak przyszło to do czego i rozmawiała z ludźmi, no to po prostu nikt nie chciał z nią rozmawiać, albo po prostu nikt nie chciał później kasy wpłacać na to i no i zrezygnowała.
Zobacz, tutaj co robimy, tak? Oczywiście zaczynamy tak, jak zaczynaliśmy, czyli tak jak powiedziałaś, czyli na przykład zaczynamy od docenienia razem połączonego z okazaniem zrozumienia, czyli mówię na przykład super Joanna w ogóle, że otwarcie mówisz o swoich obawach i to jest jak najbardziej naturalne, że w taki sposób reagujesz, no bo każdy w momencie, kiedy usłyszałby od swoich dwóch znajomych, że próbowali tego typu biznesu i im nie wyszło i nie zarabiali na tym pieniędzy, to też miałby obawy, czy po prostu nie straci swojego czasu. Dobrze to rozumiem, że dlatego masz obawy? I osoba mówi tak. Zobacz, uzyskujemy tutaj odpowiedź tak. Tutaj na tym też się musisz skupić, żeby te kotwice wpadały, tak?
Mhm.
No i teraz robimy to, co ty robiłaś, tylko żebyśmy to odwrócili pytaniami. A Joanna, a wiesz, jak dużo czasu oni angażowali w ciągu tygodnia na ten biznes, żeby zarabiać pieniądze w tym biznesie? No to wtedy na przykład mamy odpowiedź, no jedna tam dwa razy w tygodniu po godzinie angażowała, ale ludzie jej odmawiali, tak? No i teraz zobacz, najpierw zbijamy to, że mało czasu angażowała, a później to, że jej odmawiali. To są dwie różne obiekcje, musimy to rozłożyć, tak, żeby ona miała to otwarcie.
Mhm.
Fajnie, że o tym mówisz, Joanna, bo to też pokazuje obraz sytuacji z zupełnie innej strony. A powiedz, czy myślisz, że gdybyś poszła do pracy jako pielęgniarka, jako taksówkarz, jako informatyk, ale pracowałabyś tylko 2 godziny w tygodniu, to byłabyś w stanie zarobić na tyle dobre pieniądze, żeby realizować swoje marzenia? I teraz uzyskuję odpowiedź nie, czyli tak jak chcę, tak?
No dokładnie. Mhm.
Świetnie, że zdajesz sobie, Joanna, z tego sprawę, że tak to wygląda, tak? Wspominałaś też, że nie chcieli z nią rozmawiać. A powiedz, czy nie jest tak na świecie, że z jedną osobą ludzie bardzo chętnie rozmawiają i bardzo chętnie nawiązują z nią kontakt i współpracę, bardzo chętnie słuchają. To jest tak, jak są trenerzy piłki nożnej, że jedni potrafią zmotywować pracowników czy piłkarzy, potrafią tak ustawić wszystko, że będą osiągać sukcesy, a drudzy ludzie nie potrafią. Jak myślisz, z czego to wynika? Zobacz, ja ci zadaję pytanie. To nie ja ci odpowiadam, nie ja ci matkuję teraz, tylko wprowadzam cię w tok myśleniowy, żebyś ty wtedy sobie myśliła. No i ty mówisz, no nie wiem, może mają słabsze umiejętności. I znowu teraz mogę potwierdzić. Świetnie, Joanna, że zdajesz sobie z tego sprawę. Tak, bo bardzo często niestety osoby, tak jak twoja jedna czy druga koleżanka, bardzo często się okazuje, że nie mieli dobrego mentora, który by ich poprowadził, który by im pokazał, w jaki sposób zagadać do tej osoby, jak z nią porozmawiać. I niestety bardzo często te osoby paliły sobie wszystkie te kontakty, które mogły wykorzystać w sprzedaży, odzywając się do swoich znajomych, nie wiedząc, w jaki sposób prowadzić rozmowę, przechodząc od razu do produktu.
Czy myślisz, że ktoś, kto podchodzi do tego projektu poważnie, na tyle poważnie, że w tej chwili mam swojego mentora, w którego zainwestowałam dosyć duże pieniądze po to, żeby mnie prowadził krok po kroku, który w tamtym roku sprzedał nieruchomości za 6,5 miliona euro. Czy myślisz, że mając taką osobę, która sama ma mentora, byłoby ci choć trochę łatwiej w taki sposób rozmawiać z tymi ludźmi, żeby oni chcieli z tobą rozmawiać, żebyś ty była w tych 10%, które zarabiają pieniądze? No i osoba mówi na przykład, no trochę może byłoby łatwiej, tak? A powiedz, czy masz jakiś inny pomysł na te twoje cele, na te twoje marzenia, o których mówiłaś, w momencie, kiedy nie zdecydujesz się na współpracę ze mną? Powiesz, Joanna, mnie to życie nie zmieni. To jest twoje życie, to są twoje decyzje i to, czy zostaniesz w tej pracy, którą wykonujesz, to jest twoje życie. Zadaj sobie tylko pytanie, czy coś się zmieni w momencie, kiedy nie podejmiesz decyzji. Jak myślisz, czy jeśli będziesz w tym miejscu, w którym jesteś, to zmieni się coś w ciągu kolejnych 3 lat? I robisz taką długą pauzę, tak?
No nie. Mhm, mhm.
I ona mówi, no nie, tak? A powiedz, jak byś się czuła, Joanna, gdybyśmy się spotkali za 3 lata i okazałoby się, że jesteś nadal w tym samym miejscu? No to co, robimy rejestrację? Czy dalej będziesz marudzić i narzekać na to, jak jest źle? I oczywiście, Joanna, jest tak, że dużo ludzi otwiera firmę, ale powiedz, czy każdemu ten biznes wychodzi?
Mm. No nie.
Ale na pewno wychodzi, na pewno większe szanse mają ci, co próbują, niż ci, którzy zakładają od razu, że się nie da.
Dokładnie. I tego się muszę właśnie nauczyć na początku.
Więc no nie, ale to będziemy sobie ćwiczyć codziennie, jutro też sobie zrobimy telefon i tak dalej, ale bardzo fajnie, bo to widać fajnie, że sobie wróciłaś do tego, bo nie będę musiał ci jakiś tam pierdół tłumaczyć, można powiedzieć, wiesz, o co chodzi?
No nie, no nie, dlatego ja sobie będę powtarzać jeszcze, bo dzisiaj powinnam to włączyć, ale zaraz włączę.
Bo tutaj wiesz, ja tylko tak powiedziałem, bo mówię, nagrywasz sobie, to będzie sobie ten, ale bardzo fajnie, tylko tutaj chyba, wiesz, no stres trzeba opanować i tak dalej, ale wiesz, no już ci nie muszę tłumaczyć, że tu trzeba doceniać, tu trzeba okazać zrozumienia.
Tak. Mhm. Tak, tak.
Później te argumenty, jak będziesz sobie to nagrywać, to będziesz miała tych nagrań pełno, te obiekcje się cały czas powtarzają, jest ich około 7, cały czas będzie to samo i po prostu to ci tak wejdzie w krew, że jak automat się po prostu odpowiada i wtedy, wiesz, jak odpowiadamy jak automat, czy ktoś nas zadaje kolejny raz to samo pytanie, no to tak jak właśnie mówiliśmy o tych dyrektorach, że to nie jest tak, że oni tacy są, oni już po prostu na tych scenach występują już tyle razy, że dla nich to jest, nie wiem, jak zrobienie sobie kanapki z bułką i z masłem i z serem, tak? No to tak to u nich wygląda, że po prostu wychodzi na scenę i gada do ludzi, tak?
No, tylko te.
Więc tutaj będzie to samo, nie?
Mhm. To dzisiaj będę spisywać o tych dyrektorach, bo w te wcześniejsze już tamten plan zrobiłam.
No, spoko, ja później zjem teraz coś, idę na siłownię i po siłowni tam stworzę grupę na Facebooku, to cię zaproszę do tej grupy, to będzie grupa zamknięta, no i sobie będziemy tam zaczynać działać, nie?
Mhm. No, a powiedz mi na tej jeszcze, właśnie na tej akademii naszej, ja dzisiaj chciałam znaleźć to docenienie, całe te, wiesz, te 8 przykładów, co wtedy. Ja nie mogłam tego znaleźć.
Mhm.
Nie wiem, wyślij mi, bo no, bo wszystkie sobie te.
To ci znajdę gdzieś i ci wyślę, wiesz, znajdę ci albo ci rozpiszę po prostu na nowo, nie? Bo to gdzieś na samym dole musiało być, wiesz, jeśli chodzi o to, bo to zaraz na początku wrzucałem.
No właśnie, ja to gdzieś szukałam, ja to kiedyś gdzieś miałam i teraz, kurczę, nie wiem.
Rozpiszę ci, wypiszę ci, na tej grupie ci wypiszę, wiesz, bo wymyślę jakieś może nowe docenienie w inny sposób i tak dalej, nie?
No. No. <chuckles> No właśnie, bo ja już mówię, chciałam sobie to po prostu przypomnieć, wiesz, żeby nie mówić tak jak świetnie, świetnie, jak mówiłeś, tak?
No. No, no.
Żeby
No nie, no bo tutaj wiesz, można powiedzieć, mało jest takich ludzi jak ty, Joanna.
to naturalne mi się to spodobało też.
Joanna należy do 2% ludzi na świecie. Takich kobiet, które biorą sprawy w swoje ręce, to po prostu ze świecą szukać.
No właśnie, takie fajne rzeczy.
Wiesz, jesteś jedną z nielicznych osób, Joanna, które wybiły się z modelu, w którym żyje 98% ludzi. Naprawdę trzeba mieć wiele odwagi w sobie, żeby mieć takie podejście. To jest niespotykane i tak dalej.
No, o, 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 o.
Czyli wszystko, co podkreśla wyjątkowość, tak? Czyli tutaj jakby wszystko, co podkreśla wyjątkowość, jest docenieniem, bo samo jakieś właśnie powiedzenie to świetnie, to nie jest docenienie, to jest tylko stwierdzenie faktu.
Mhm, mhm, mhm. To nie jest docenienie właśnie, no, no.
No, a tak to, no to wiesz, to ci wejdzie w krew. Nieważne właśnie, żeby tym trochę manewrować, raz tak, raz tak, żeby to nie było takie, że cały czas gadamy to samo i naprawdę ludzie tego nie wyłapują, no chyba że się komuś tłumaczy, tak jak na tych darmowych webinarach, to oni zawsze, o, bo ja to wyłapuję, no wyłapujesz, bo tłumaczę, jak to wszystko działa, nie?
Tak, dokładnie, no.
Jakbym nie tłumaczył, to większość ludzi nawet by nie zajarzyło, o co chodzi i co się dzieje, nie?
Chyba że ktoś już to kiedyś miał takie szkolenie, no to też złapie, tak?
Tak to działa. No, ale to wiesz, nawet tak złapię bardzo często, no to to było później tak, że wow, no to super Joanna w ogóle, że ty chodzisz na takie szkolenia i wiesz, przez ostatnie 2 miesiące rozmawiałem na ten temat z wieloma osobami i Joanna, jesteś pierwszą osobą, która to wyłapała. Więc to pokazuje, że jesteś już na bardzo wysokim poziomie.
A.
I znowu cię, zobacz, nawet jak ktoś to złapie, to i tak go załatwiasz docenieniem.
No właśnie, no.
Tutaj Że tu nie ma znaczenia, bo wtedy go doceniasz za to, że jest jedną z nielicznych osób, która wyłapała takie elementy i fajnie, Joanna, że o tym mówisz, no bo z takimi osobami jak ty po prostu inaczej się rozmawia. Powiedz, co w takim razie do ciebie przemawia, żebyś zdecydowała się na jakiś zakup? Co dla ciebie jest wtedy najważniejsze, żebyś podjęła decyzję na temat zakupu? I ty mi podajesz drogę. Mówisz mi, no Marcin, musiałbyś zrobić to, to i to. Czyli rozumiem, Joanna, że jeśli zrobię to, to i pokażę ci to w ten sposób, to będziesz gotowa się zdecydować, jeśli ci się to spodoba. Wtedy mówisz, no tak. I to jest, zobacz, nie ma tutaj czegoś takiego, że ktoś jest trudniejszy, bo jest bardziej kumaty. Jeszcze łatwiej sobie go obwiązujesz wokół palca, bo on ci mówi, co masz zrobić po kolei, nie?
No właśnie, przede wszystkim ten dzisiejszy tekst muszę sobie jeszcze, wiesz, przyswoić bardziej, tak, na początek, żeby jutro powtórzymy na przykład to samo, żebym ja już umiała tymi zdaniami polecieć, tak?
No. Spoko.
Tymi pytaniami przede wszystkim.
No, to znaczy powiem ci tak, tutaj te argumenty możesz dawać inne, bo tu nie chodzi o to, żebyś się tego na pamięć uczyła, bo wtedy się będziesz gubić w tym.
Mhm.
Najważniejsze, żeby te argumenty dobierać pod to, co ci dana osoba mówi w danej chwili, żeby to nie było za każdym razem to samo. Nie możemy się tego uczyć na pamięć, tylko te argumenty mają być, wiesz, raz takie, raz takie, raz takie, nie? Bo te argumenty też są dostosowane do tego, jakie masz informacje na temat tej osoby.
No tak.
Dopiero wtedy dostosowujemy argumenty, nie? A każda osoba ci będzie mówiła o czymś innym, więc też odwołać się do jakichś innych rzeczy, dlatego że po prostu no, będziesz wiedziała, że to na przykład dotrze do tej osoby lepiej, nie? No.
No dobrze, właśnie, żeby fajnie to łączyć, no.
Spoko. Dobra. Słyszymy się jutro, a ja wieczorem tam dodam tą grupę, wiesz, bo teraz obiadek, siłownia i wieczorem dodam tam grupę.
No, to też mniej więcej fajnie tak o tej porze, żeby nie tak, wiesz, o 12, bo ja to tam mogę gdzieś być, mogę coś, także właśnie po 16 to jest, jutro też będzie dobry pomysł, dobry temat, no.
Spoko. Spoko. Dobra. Super, no. Dobra, no to do usłyszenia w takim razie.
Trafiłeś jak. No, do usłyszenia, dzięki bardzo, no hej.
Cześć, cześć, pa.